Jakie masz sposoby na to, żeby się rano obudzić?
No cóż, jak gdyby nie mam sposobu i kiepsko mi to wychodzi.
Czekam, aż się sam obudzę. Nie lubię się budzić pod budzik.
Wystarczy spojrzeć na moją kobietę i budzę się, rozumiesz?
Może polanie się zimną wodą, zimny prysznic, nie wiem, kostki lodu włożone w majtki.
Nastawiłem budzik i potem go przestawiam z reguły trzykrotnie.
Dobra muzyka, zdecydowanie, jakaś taka energetyczna i kawa.
A budzisz się od razu?
Budzę się od razu, ale ustawiam sobie jeszcze na drzemkę. Nigdy od razu nie wstaję.
Ja sobie ustawiam cztery przypomnienia. Znaczy w sensie to, to nic, że co dziesięć minut jest przypomnienie tam ustawione w komórce. Mam jeszcze, tak jak się budzę, nie wiem, siódma, to siódma trzy, siódma siedem, siódma trzynaście, siódma siedemnaście.
No to przede wszystkim budzik, ale on jest czasami nieskuteczny.
No chyba, że tak jak dzisiaj musiałem wstać rano o dziewiątej, to musiałem włączyć ten budzik. I kolega do mnie dzwonił, żeby się upewnić, czy wstałem.
Po tym no myślę, że jakiś dobry napój i dobra muzyka przede wszystkim.
Coś zimnego, bardzo zimnego, albo kąpiel.
A jakieś budziki, takie klasyczne sposoby?
E, w ogóle to na mnie nie działa. Nie, drzemkę przesypiam zawsze, e, już po godzinie samo się wyłącza, więc muszę wstać, włączyć komputer, posłuchać fajnej muzyki, napić się kawy, wtedy jestem gotowa.